Chodziłam do żłobu.
Elo, mordeczki! Zgodnie z obietnicą jedziemy z chłopcami na ryby, na jesiotra.
Jak zwykle.
Jak zwykle, no żeby połowili, żeby tam to na pewno coś wpadnie. Jest godzina po dziewiątej, prawie w pół do dziesiątej, więc będziemy tam no w granicach dziesiątej.
A gdyby...
I zobaczymy, czy w ogóle będzie miejsce, bo dzisiaj sobota, nie?
Za sześćset metrów skręć w lewo w zjazd.
Może nie być miejsca, ale coś się wymyśli.
A, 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 a gdyby nasz tata, czyli że Tomek, złowił
Skręć w lewo w zjazd. Następnie skręć w lewo na rozwidleniu.
rybę, to byśmy się ucieszyli.
Tak? Ucieszylibyście się? No dobra, no to się pewnie możliwe, że się ucieszymy.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Dobra, do zobaczenia nad wodą. Tylko nie wypuść wędki. Popuśćmy jej trochę. Niech sobie, wiesz, niech troszkę odejdzie, bo jest za blisko, za, za blisko, za dużo ściągnąłeś. No. Do góry wędkę teraz, delikatnie. O. O. No, kolego, masz wyjąć tę rybę. Ja ci ją podbiorę.
Nie mogę jej wyjść.
Spokojnie, on musi się zmęczyć.
Chyba już nie mogę.
Jest, jest. Skręć kołowrotkiem. O, jest. Widzisz, że jest? No dalej. Dobra.
Jest!
Czekaj, spokojnie. Jeszcze go do góry podnieś. Nagramy. Jak Mieszko samodzielnie wyciąga ryby. Do mnie go tu przyciągnij. Podnieś wędkę do góry. Trochę. Tak, żeby do, pod powierzchnię. Jeszcze. Podnoś. Gdzie on jest? O, jest. Jeszcze.
Ja dam mu spokój.
Jeszcze podnoś.
Kurde, bo nie chcę go zabić.
Nie zabijesz go. Do mnie go przyciągnij. Dobra, spokojnie, tylko wędki nie wypuść. Do góry podnieś wędkę. O. Tak jest. O, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze mocniej. O, jeszcze bliżej, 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 bliżej. Je!
I co?
<laughs> Nie złowiłeś, jest.
Jej!
No, dobra, już go wyciągam.
Tymek złowiona ryba.
Dobra.
Pierwsza rybka nasza.
Jest Młody złowił małego karpia. Także dotarliśmy na łowisko. pięć minut po zarzuceniu młody złowił karpia niedużego, takiego z kilogram. Bardzo mało osób było, jak przyjechaliśmy. Myślałem, że nie będzie miejsca. No ale teraz dochodzą osoby. Powiem wam, że w przeciągu kilku godzin tak, może być ich tych osób sporo, sporo więcej.
I ładnie go złowiłem.
Na jesiotrze coś się zmieniło. Kurczaki przede wszystkim osłonięte zostały. O, patrzcie, za takim płotem.
Mogę je podlać?
Podlej. Co tam dalej? Ciekawego. No ta wiata widzę, to, ale to ona chyba była w zeszłym roku. Zarosło trochę, trochę się trzciny pojawiło w niektórych miejscach, czyli tak jakoś trochę zielono się robi. No na razie tyle. Mamy następnego takiego małego kurdupla. Mieszko, zaprezentuj. Zaprezentujesz. Bardziej pod głowę jedną rękę włóż, a drugą pod pupę. O, bo pamiętaj, że głowa cięższa. A, dobra, za wysoko go nie podnoś, żeby nie upadł. No jest taki, dobra, połóż go. Wypuszczamy. Postawiliśmy sobie parasol, bo chłopaki muszą siedzieć w cieniu. A teraz zrobię im jakieś coś do jedzenia. O. Gotujemy wodę i zjemy kubeczki. Takie coś muszę przygotować, bo nie mam nic innego. Ewentualnie później ich jeszcze wyślę tam do, do baru. Sobie coś kupią. Punkt dwunasta. Straszny skwar się zrobił, ja to już chodzę i się opalam. Uff, powiem wam, że większość ludzi to w ogóle stąd wyszła. Pozawijali się do domów. Zostało dosłownie raz, dwa, cztery osoby. Tak naprawdę. Znaczy na czterech stanowiskach, bo tam siedzą sobie po dwie osoby. Na jednym tam ktoś przyszedł, ktoś z dzieckiem, coś takiego. Więc ryba się uspokoiła. W ogóle nie, nie ma brań na całym zbiorniku. No i ten gorąc niemiłosierny. Strasznie, strasznie grzeje. Zobaczymy, może po, pod wieczór tutaj do dziewiętnastej można łowić, to może coś się ruszy tak koło szesnastej.
Tak więc wymieszałem kilka peletów, bo mi się skończył. Tamten, którego używałem, miałem wczoraj, mi zostało trochę, więc go zużyłem. Tutaj pomieszałem kilka, pomieszałem tutaj duriana, black halibuta, ochotkę, konopię, no i tą fermentowaną kukurydzę, ten celes. I no, zasunę to i namoczę. Wodę mam już tutaj gotową. Koło dwóch minut i zobaczymy, co dalej dodamy. Także wędruje to tutaj. Zanurzymy. O, teraz już powietrze się wypchnęło. No i poczekamy te dwie minuty. Dobra, wyciągamy. Minęło te dwie minuty. Odsączymy i dalej coś dodamy. No dobra, pelet już przesypałem. Na koniec dodam takie dwa specyfiki, czyli miks ochotka, konopia, ale nie dużo tego. Tak, tylko żeby to powchodziło między ten pelet. I drugi to jest ta bateina Green Feather, też Feather Bite'a zasypiemy. Wymieszam to zaraz wszystko. No i za jakieś te dwadzieścia minut, pół godziny pewnie to powinno być już gotowe. No dobra, jeszcze troszkę. No i czekamy grzecznie. Dobra, udało nam się złowić pierwszego jesiotra dzisiaj. Taki ze trzy cztery kilo. Mieszko się oczywiście boi dotknąć.
Tylko to robimy. Zobaczcie.
Nacisnąłeś?
Tak, rybka.
Taki jesioterek. Nieduży. Wypuszczamy do wody. Dobra. Teraz udało nam się złowić dwie ryby naraz. Ja na jednej wędce, Mieszko tego mniejszego sam zaciął. Tak samo, więc zmęczył, no i jest wyciągnięty. Także dwie kolejne ryby w przeciągu trzech minut. Wypuszczamy od razu. Tylko że małe niestety.
Dobra, oto tata, który wypuszcza dwie rybki naraz. Niech sobie popłyną w dal.
Płynie ten pierwszy kolega karp i drugi.
Pierwszy kolega i jego przyjaciel.
I jego tutaj go złowiłeś ty. Zobacz. O, jest tutaj.
I sobie popłyną.
No dobra. Mamy następnego szkraba w przeciągu kolejnych kilku minut. To ryba numer sześć. Taki nieduży.
Bardzo fajnie.
Ach, mój cień. Nego, też nieduży. No tak ze dwa kilo.
Siódmego albo ósmego.
Ósmy, to jest ósma ryba. Wyciągnięta na brzeg, bo mieliśmy chyba z pięć brań, które były puste, niezacięte.
A to specjalnie coś dla Was. Karaś, proszę bardzo.
Teraz. I złowiliśmy.
To jest pierwszy karaś w tym roku. Nie złowiłem jeszcze w tym roku i bodajże w, w ubiegłym roku też nie złowiłem karasia nigdzie. Ani na okoniu, ani gdziekolwiek.
I rozumiecie, to to jest dziewiąta rybka.
Powiem Wam, że jestem zadowolony, bo jeszcze chyba wczoraj czy przedwczoraj do kogoś mówiłem, że chciałbym złowić karasia w tym roku.
I dziewiąta rybka.
No i jest karaś. Dobra, wypuszczamy. Już kiedyś ratowałem ryby. Chyba jesiotra z jakiejś opresji na, na jesiotrze. A dzisiaj patrzcie, idę sobie, patrzę, spławik w wodzie, to jakieś dwa metry od brzegu.
Trzeba wyczyścić węd.
No i tak stoi, mówię, a to mówię komuś, kto komuś spadł, mówię, dobra, wyłowię, będę miał. Próbuję go wyłowić podbierakiem, a spławik siup pod wodę. Patrzę, jedzie normalnie, myślę, kurda, ryba zapięta. No i faktycznie okazało się, że ryba była zapięta. Chodziłem z pół godziny dookoła, żeby ją, już nie tyle za tym spławikiem, co za tym, żeby po prostu ją uwolnić, nie? No i w końcu wziąłem sobie taką, wziąłem sobie taką e, moją, e, moją, e, Boże, mojego bata, którego gdzieś tutaj miałem przypadkowo, zaczepiłem swojego haka, takiego miałem.
Strzelamy w tatusie.
O, no i zaczepiłem za spławik, udało się. Okazało się, że na końcu był y, jesiotr taki, ja wiem, ze cztery, może pięć kilo, nawet niezła ryba. Ale, ale wyczepił się, jak tylko zacząłem ciągnąć do góry, bo haczyk gdzieś tutaj jeszcze jest, więc haczyk wyskoczył z pyska. O, jest haczyk. Więc taki był haczyk. Więc tak jakby uratowałem rybę. Tak wyglądają brania jesiotrów, patrzcie. Delikatne szarpnięcia. Trzeba naprawdę dobry moment wy, wy, wyczaić, żeby, żeby tą rybę zapiąć. Tu jest popek C L S właśnie. I te brania są takie bardzo, bardzo delikatne. I to są właśnie jesiotry. O, widzicie, jest, ciągnie, pociąga. Normalny federowiec pewnie by już zacinał. No z góry może nagramy, jak to wygląda. Będzie lepiej widać, jak się ona tam cały czas ją pociąga delikatnie. Na drugiej wędce jest to samo. Ale jak już weźmie, to wtedy wygnie wędkę w pół i odpływa. Przynajmniej się stara. No, przemieni się w to w coś. O, teraz mocniej poszarpuje. To jest zarzucone dosłownie, nie wiem, cztery metry od brzegu. Nie dalej. Na długość wędki. No to jakieś, no cztery metry. Chciałbym wam nagrać, jak się to tak naprawdę ugina. O, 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 o. Widzicie, o, szarpnął, puścił i tak to sobie drga.
Teoretycznie można spróbować za chwilę to przyciąć.
No mogę jedenasta.
Nie wiem, nawet więcej. Dobra, rozkręciły się, jest ich coraz więcej. Chyba nie damy rady już tego nagrywać, bo są wszystkie. Szkoda, że tylko takie małe. Dwa dwukilówki, takie zarybieniówki. No. Są momenty, że mamy branie na wszystkich trzech wędkach.
Chyba takich.
Te jesiotry ciężko zaciąć. Więc uwierzcie mi na słowo, że, że tak jest. Tam ludzie dookoła też sobie coś łowią na każdym stanowisku. A trochę ludzi teraz doszło nowych w ogóle, więc każdy sobie gdzieś coś łowi. Nie wiem, czy nam się uda tego nagrać, ale raczej już nawet nie będziemy tego robić. Może jak się trafi coś większego albo kolejny jakiś większy jesiotr, to nagramy. No widzicie, jak szytówka chodzi? O, tańcuje aż. Czekaj, poczekaj. Chcę nagrać, wiesz? A jak podszedłem, to akurat tego. A jak siedzę na fotelu, to wędka się prawie wygina w połowę.
Tato, usiądź na fotelu.
Nie, nie, nie rusz mieszką. Powiedziałem, że młody ma, ja sobie siedzę już tak, a młody ma teraz yy, asekurować, w sensie ma stać, pilnować wędki i jak będzie branie, to tylko on. Ja już w ogóle do tego nie podchodzę na razie. Mogę mu podebrać rybę. Tutaj jest to samo, karpiówę przerzuciłem pod brzeg i jest ta sama historia, co chwila swinger góra, dół, góra, dół. Tylko że te jesiotry, no i nie, nie, już chyba ze cztery pudła miałem. Ciężko to utrafić. Pogoda jest masakra, już się tak spiekłem właśnie, że musiałem usiąść do cienia. Gramy tylko dlatego, że to jest jesiotr kolejny, więc
O kurde, tato już widzę wnętrzności je.
wypuszczamy.
To tata, który łowi rybkę.
Karpi tak spaliło?
No, świetnie się wygina.
Ale ten mały taki trochę.
No, ale bardziej czuję, że to małe. Bo małe są bardziej spotykane niż takie.
To jest.
Ja tatuś.
Tutaj kołowrotek. Też jest branie na drugiej wędce. Albo ten wszedł, ale raczej może tak być.
Pięknie się wygina, tak jakby to był dorosły.
Jesiotr.
Ale jaki?
No trochę większy niż te, co złowiliśmy wcześniej.
Ja coś czuję, że to jest chyba dorosły, skoro tak, skoro w ogóle nie widać.
Zapiął się źle i dlatego tak się sadzi. Nie zapiął się za pyszczek. Jest zapięty prawdopodobnie za ogon. Widzisz?
No i co teraz?
No nic, musimy go wyłowić i odczepić.
Dobra, widzimy się za chwilę.
Następnego jesioterka.
Który jest strasznie długi.
Mordzie taką o.
Ej, czy on jest dłuższy od naszych wszystkich, które złapaliśmy?
One ważą po w granicach trzech kilogramów. To jest nasz czwarty albo piąty, nie Mieszko? Następny maluch. Teraz rybki już co chwila, jak bum cyk cyk. Powiem wam, że teraz jak się już zaczęło to na całego, ale chyba już to wspominałem. Nie minęła chwila. Następny nieduży. Taki w granicach dwóch kilogramów. Jednego zważyliśmy, to miał niecałe trzy. I co? Co wymyśliłem? Człowiek to się uczy całe życie. Jedna z tymi jesiotrami. Wystarczyło skrócić włos, jak najbliżej kulka haczyka i wszystkie ryby w tym jesiotry się zapinają. Po prostu. Widzicie, jaki Tomasz to jest głupiutki? Kolejny nagrywam wam tylko, żeby pokazać, bo powiem wam, że większość, jak nie prawie wszystkie, one mają straszne rany tutaj.
Masakrycznie chory.
Jakieś, nie wiem, jakaś choroba tu chyba. Pryszcze, nie pryszcze, nie wiem co to jest, ale dobrze, patrzcie. Jest branie znowu. Kolejne. Widać? Dobra, zacinamy. Jeszcze taka ciekawostka, patrzcie. Nie wiem, jak to się stało, ale widzicie, tu jest jakiś robak, <laughs> który jest nawinięta żyłka na niego. Nie wiem, w którym momencie <laughs> musiał usiąść, a ja zwijałem i został sprasowany żyłką. Ech. Powiem wam, że mam dosyć. Już dawno tak nie było, żebym na rybach był tak wykończony. Po prostu skaczę od wędki do wędki. Nie jestem w stanie usiedzieć w cieniu. Bo jak nie na jednej, to na drugiej, to na trzeciej jest jakieś branie. Trzeba pilnować tych wędek. Jestem tak spieczony jak skwarek dosłownie. Aż mnie nogi, całe łydki mnie pieką, całe karki, wszystko.
Nie,
Młodego też. Jest straszne słońce i powiem wam, że dochodzi godzina siedemnasta, my chyba się stąd zwiniemy. Tych ryb już koło trzydziestu, więc wyciągniętych, a ile tych brań straconych, masakra, no. Znaczy my się w ogóle pogubiliśmy z tym liczeniem, więc no wychodzi na to, że na jesiotrze tak jak zawsze, tak jak było, czyli mnóstwo tych ryb i, i, i...
I że dwadzieścia dwa.
No i tyle, no szkoda tylko, że takie małe, no. Jedyne, z czego tu jestem zadowolony, no to tak naprawdę z tego, że o, następne branie wędkę prawie wciąga.
Dwadzieścia dwa.
Patrzcie, o mój Boże. Pokażę wam. Patrzcie, co się tu dzieje z federem. Odkładam. To wam nagram takiego, bo trochę jest inny niż te wszystkie. Nawet taki ładny. Te łuseczki ma takie. Nawet to płetwę ma taką ładną, ładny kolor. Ale co wam chciałem pokazać jeszcze jedną rzecz. Nie, no nie stresuj się. Akurat na ciebie trafiło. Nie wiem, czy to będzie widać, raczej teraz już nie. W jego pysku tutaj. Ale powiem wam, że naprawdę skłaniam się, jak zawsze mówiłem, że haczyki bezzadziorowe, bezzadziorowe. I to jednak jest prawda, co ludzie mówią, którzy się znają dziesięć razy lepiej niż ja. Że haczyki bezzadziorowe robią rybom większą krzywdę niż haczyki z zadziorami. Już tutaj dzisiaj miałem, tutaj oczywiście trzeba mieć haczyki bezzadziorowe. Już tutaj wiele takich karpi miałem dzisiaj, które przy odhaczaniu widziałem, że nie było tylko jednej rany, tylko te rany, te rany były po prostu porozrywane. Ten haczyk, który, który się tam po prostu wbija na początku, on się po prostu przemieszcza, e, rozrywając, robiąc rany. E, potrafi się nawet przy agresywnych braniach, a tutaj są agresywne brania tych małych ryb, e, wypiąć i wbić po raz kolejny. Więc sądzę, że przerzucę się na haczyki z zadziorami, a bez zadziory no niestety chyba tylko tam, gdzie oczywiście będzie taki wymóg. Ale, e, ale tak, powoli się ku temu skłaniam, że jednak haczyki bezzadziorowe naprawdę robią e, rybom dużą krzywdę. To jest oczywiście ten karp, który, do którego biegłem przed chwilą. Mówiłem wam, że nie mam <laughs> już sił. Naprawdę jestem zmęczony, spalony na, na maksa. Chyba będziemy się zwijać, a nie ma nawet piętnastej. Yy, przepraszam, siedemnastej. Wracając do tematu łowiska. Jest to idealne łowisko, żeby przyjechać tutaj właśnie z dzieckiem, nauczyć go łowić, tak jak to ja z młodym. Przyjeżdżam i młody właśnie te swoje pierwsze rzuty, pierwsze ryby hol-, holuje tak na poważnie, sam zarzuca, więc to jest naprawdę dobra sprawa. Jeśli chcecie się nałowić, to na tym jesiotrze na pewno się nałowicie. Jeśli szukacie większych ryb, to trzeba je tu chyba y, po prostu jakoś selektywnie łowić. No. Ja chciałem, żeby dzieci połowiły, więc łowiliśmy blisko przy brzegu, nie zależało mi na jakichś wielkich tych rybach. Ale jeśli tego chcecie i dużych ryb, to, to trzeba jakoś tutaj selektywnie do tego podejść. Ja na to nie mam tutaj sposobu, może wy macie, proszę, możecie mi oczywiście napisać w komentarzach, jak chcecie. Yy, No i tyle, no infrastruktura jest zadbana, jest tutaj lokal. No to już się powtarzałem we wcześniejszych filmikach, więc Więc ten, możecie zjeść na miejscu, możecie sobie kupić rybę, że tak powiem. No jedynym właśnie takim minusem ogromnym, który dzisiaj właśnie wychodzi w takie dni jak dziś, to jest jednak to, że jest to goły plac dookoła i nie ma tu drzew i jedynie ratuje Was parasol. Było tu sporo osób, które już poszły do domu. Podejrzewam, że one poszły po prostu dlatego, że nie wytrzymali yy, tego upału. Jest chyba dzisiaj dwadzieścia sześć stopni, ale słońce naprawdę przypieka mocno. Ja jestem, jak już powtarzałem, mocno spieczony, więc, więc no tutaj parasol jakiś nie, jest niezbędny. A jeśli będą Wam brały takie małe ryby i będziecie tak jak ja musieli skakać przy tych wędkach, to, to nie wytrzymacie w takim słońcu, bo ja już prawie nie wytrzymuję. Także my postanowiliśmy z chłopcami, że po prostu się zbieramy. Moglibyśmy łowić tutaj do dziewiętnastej, ale zbieramy się, jest godzina siedemnasta, e, chyba za pięć. Zwijamy się i po prostu jedziemy do domu, bo w domu pewnie będzie gehenna w nocy, bo już czuję, jak mnie pieką, pieką nogi, ręce i, i kark. Także dzięki za oglądanie, pozdrawiam. Tych ryb było dużo, pogubiliśmy się, no ponad trzydzieści na pewno, bardzo dużo spiętych. Eee, trochę jesiotrów, większość to karpie, małe karpie. W przedziale takie od kilograma do, do ja wiem, maksymalnie może do trzech kilo któryś mógł mieć. Nie ważyłem, zważyłem tylko chyba jednego jesiotra, tam miał e, niecałe trzy kilogramy. E, no i wpadły dwa karasie, o, z tego jestem bardzo zadowolony, bo te karasie, yy, wiem, że takie pospolite, ale ja nie złowiłem w zeszłym roku ani jednego karasia, jak dobrze pamiętam. A jeśli złowiłem, to bardzo mało. A tu dzisiaj były dwa, jeden większy, jeden mniejszy, więc, więc git. Dla mnie ryba to ryba i nowy gatunek karaś w tym roku, więc git majonez. Także dzięki za oglądanie, widzimy się gdzieś na jakimś filmie następnym. Dziś jest sobota, a prawdopodobnie we wtorek wybieramy się z Andrzejem gdzieś na rybę, ale jeszcze nie postanowiliśmy gdzie, więc no gdzieś będziemy musieli pojechać. Coś tam pewnie się nagra standardowo. Dobra, elo, strzała, cześć, czołem, kluchy z rosołem.